Hej, Tymon! Jestem.
No hej.
No dzwoniłeś, co się stało?
Słuchaj, w nocy zniknęły wszystkie pieniądze z kasy. Cały utarg wczoraj.
O kurczę.
Ostatnią osobą, która była w klubie, jesteś ty, tak?
No, no tak.
Ty zamykałaś klub?
Ja, no ale nie myślisz chyba, że...
To jest twoje?
Tak.
Znalazłem to w kasie. Musiał ci wypaść, kiedy zabierałaś pieniądze.
Co? Tymon, ja niczego nie wzięłam.
Słuchaj, oddaj hajs i jesteśmy kwita.
Ale ja nie mam żadnych pieniędzy, ja nic nie ukradłam.
No tak, myślałem, że tak będzie przebiegała ta rozmowa. Dobrze, masz dwa dni, oddajesz pieniądze i jesteśmy kwita. W innym przypadku dzwonię na policję. Co wybierasz?
Ja nie mam żadnych pieniędzy, Tymon!
Dobrze. W takim razie, jak wytłumaczysz to, że to akurat podczas twojej zmiany giną pieniądze i to akurat twój kolczyk znajduje w kasie? Słucham.
No nie wiem, ja nie mogę tego wytłumaczyć, ale nic nie ukradłam. Ja nigdy niczego nie ukradłam.
Tośka, lubię cię. Tylko dlatego jeszcze nie tłumaczysz się gliną. Masz dwa dni, a teraz wypad.
Tymon, ale ja...
Wyjazd, powiedziałem!
Laura? Laura, proszę cię, wysłuchaj mnie.
Tosia, ja nawet nie potrafię z tobą rozmawiać.
Ale ja niczego nie ukradłam, przysięgam.
Jak ty mogłaś mi to zrobić? Czy ja cię kiedykolwiek źle potraktowałam?
Przecież zawsze się uczciwie rozliczałyśmy.
A, no właśnie, więc dlaczego? Przecież mogłaś poprosić, nie wiem, o pożyczkę, zaliczkę. Ale tak kraść. Tosia.
To nie ja.
To jest jasne jak słońce, że to ty. Tymon!
Tosia, proszę cię, wyjdź i nie trzaskaj drzwiami. Masz dwa dni.
I proszę mi oddać klucze do lokalu.
Ale ja nie...
Klucze. Miałaś rację. Niezła z niej aktorka. Już prawie uwierzyłem, że to nie ona.
No, a niby kto?
Nie no, wiadomo, że to ona. Klucze, kolczyk, wszystko jasne.
Widzisz, jak to trzeba uważać na ludzi, co?
Prawda?
Minąłem się z tą całą Tosią becza jak koza, przyzna się?
No nie.
Hmm. A klucz odda? O, no to nie masz się co martwić, kabanosku. Nie ukradła w końcu tak dużo, co to jest? Dzienny utarg, ja bym za to parę kiełbasek kupił. To jest do picia czy do mycia?
Tosia? Co się stało?
Wojtek, oni mówią, że ja ich okradłam. Że zabrałam pieniądze z kasy, że miałam klucze. Że znaleźli mój kolczyk, ej, ja niczego nie wzięłam.
Ej. Spokojnie, Tosia, jeszcze raz. Jaki kolczyk, jak, jaka kradzież, o czym ty mówisz?
No, Laura mi kazała wczoraj zamknąć klub i ja go zamknęłam, ja niczego nie wzięłam, a oni teraz mówią, że ja ich okradłam. I...
Spokojnie, to jest na pewno jakieś nieporozumienie. Hej.
Ale oni mi każą oddać te pieniądze i straszą mnie policją.
Pójdę to wyjaśnić.
Nie, ale ja nie mam pieniędzy, przecież wiesz, ja nawet na prezent dla Antka nie miałam.
Wiem. Wiem.